Cześć, z tej strony Lawa. Dzisiaj mam dla Was do pokazania ciekawą obudowę, jaką jest Cougar Duoface Pro R G B. Posiada ona dwa wymienne fronty, szkło jak i mesh, a więc sprawdzimy, jak duża będzie różnica w temperaturach pomiędzy tymi panelami. Zapraszam do oglądania. Obudowa prezentuje się dosyć ciekawie. Z przodu mamy szkło albo mesh na zatrzaskach, a za nim filtr przeciwkurzowy wyjmowany z lewej strony, który dosyć ciężko wychodzi i równie ciężko się go montuje. Na górze znajduje się filtr siateczkowy na magnesach. Mamy tam również porty I O, w tym przycisk Power, Reset bądź L E D, dwie diody pracy dysku i komputera, dwa U S B trzy zero, jedno U S B dwa zero i jedno U S B typu C, jak i combo jack. Z lewej strony znajduje się szkło hartowane, przykręcane z tyłu na jedną śrubkę, od góry trzyma się na magnesie. Po prawej stronie mamy czarną stal przykręcaną z tyłu na dwie śrubki. Szkoda, że producent nie pokusił się o zamontowanie szyby na zawiasach. Do obudowy zmieszczą nam się karty o długości trzysta dziewięćdziesiąt milimetrów i wysokie chłodzenia do stu dziewięćdziesięciu milimetrów. Obudowa wyposażona jest w cztery wentylatory sto dwadzieścia milimetrów A R G B, trzy na froncie i jeden z tyłu, rozkręcający się do tysiąca dwustu obrotów na minutę. Szkoda, że wentylatory nie rozkręcają się tutaj do tysiąca sześciuset R P M albo chociaż tysiąca pięciuset R P M. Sporo poprawiłoby to wydajność obudowy. W środku możemy zobaczyć blaszkę zakrywającą główny przepust na kable, która jest demontowana, jak i podpórkę pod G P U. Od góry możemy zobaczyć łatwo demontowalny top, jak i dwa gumowe przepusty na kable, z czego tylko jeden jest funkcjonalny, drugi natomiast jest z tyłu zasłonięty przewodami od portów I O. Po lewej stronie znajdują się śledzie, w tym trzy do wertykalnego montażu G P U. Niżej mamy dwa przepusty do poprowadzenia kabli, do tego możliwość zamontowania dwóch wentylatorów sto dwadzieścia milimetrów na piwnicy zasilacza. Od strony roboczej mamy trzy prowadnice do przewodów, kontroler A R G B, którym możemy sterować przez przycisk w obudowie bądź przez płytę główną. Następnie mamy dwie tacki na dyski dwa i pół cala. Niżej w piwnicy znajduje się klatka na dyski trzy i pół cala, niestety bez sanek, a pod obudową znajduje się łatwo wysuwany filtr przeciwkurzowy. Miejsca z tyłu na przewody mamy około dwadzieścia cztery milimetry. Po wstępnie opisanej obudowie możemy przejść do testów, ale wpierw zacznijmy od platformy testowej. Zacznijmy od pomiaru grubości blachy. W Duoface Pro wynosi ona zero przecinek osiem milimetra. Blacha jest sztywna, więc nie ma się tutaj do czego przyczepić. Idziemy dalej. Między topem a płytą główną mamy sześćdziesiąt milimetrów, czyli również bardzo dobrze. Taki standard jak przystało na te lepsze obudowy. Dodam tylko, bo też kilka osób pytało, między frontem a piwnicą mamy czterdzieści dwa milimetry na chłodnicę, plus do tego około dwadzieścia pięć milimetrów z przodu na same wentylatory. Przejdźmy teraz do wyników testu C P U, czyli obciążamy procesor programem Prime dziewięćdziesiąt pięć przez trzydzieści minut przy wentylatorach pracujących na sto procent. Jak widać, obudowa przy założonym meshowym panelu ląduje w środku stawki, będąc przy tym stosunkowo cicho, natomiast przy założonym szkle sytuacja wygląda nieco gorzej, otrzymujemy czterdzieści i pół stopnia przy czterdziestu decybelach.
Lecimy dalej, czyli test G P U. Obciążamy kartę graficzną programem M S I Kombustor przez trzydzieści minut przy wentylatorach pracujących na pięćdziesiąt procent z meshowym frontem. Temperatura zatrzymała się przy trzydziestu ośmiu i pół stopnia, a przy szkle na czterdziestu jeden stopniach, osiągając ten sam poziom hałasu, to jest trzydzieści sześć przecinek trzy decybela. Następny test, tym razem mieszany, czyli obciążamy C P U i G P U w tym samym momencie Prime dziewięćdziesiąt pięć i Kombustor, wentylatory ustawione na sto procent, Duoface z meshem ląduje tuż za Shobo S H cztery F, notując przy tym trzydzieści osiem i osiem stopni na C P U i trzydzieści pięć i siedem stopni na G P U, zachowując hałas na poziomie czterdziestu dwóch i pół decybela. Tym razem wersja ze szkłem wypada jeszcze gorzej niż ostatnio, będąc o sześć stopni cieplejsza niż wersja mesh. Kolejny test, również mieszany, lecz tym razem ze zdjętym przednim panelem. Wentylatory pracują na sto procent. Tutaj jest raczej jasne, dlaczego nie ma rozdzielenia na mesh i szkło, a obudowa wypada znów średnio. Przedostatni test, trzykrotny benchmark w grze Rise of the Tomb Raider. Wentylatory ustawione na trzydzieści procent. Obudowa z założonym meshem ląduje tuż za A R X M siedemset, notując niecałe trzydzieści stopni na G P U i około dwadzieścia jeden na C P U przy hałasie nie przekraczającym trzydzieści sześć decybeli. Szkło natomiast wypada nieco gorzej, cztery stopnie cieplej na G P U i niecałe dwa stopnie cieplej na C P U. Ostatni test, normalizacja przy czterdziestu decybelach. Test mieszany, czyli obciążamy procesor i kartę graficzną w tym samym momencie. W tym teście obudowa poradziła sobie całkiem nieźle, lądując między Phantexem X T Pro a Genesisem pięćset pięć, łapiąc trzydzieści sześć i pół stopnia na G P U i mniej niż czterdzieści jeden stopnia na C P U. Szkło niestety nie poradziło sobie tak dobrze, notując przy tym trzydzieści dziewięć przecinek dwa stopnia na G P U i lekko ponad czterdzieści sześć stopni na C P U. Mam dla Was do pokazania jeszcze małą niespodziankę, jaką jest przepływ powietrza w obudowie poprzez przetłoczenie dymu przez wentylatory do wnętrza skrzynki. Cały czas pracuję nad tym, aby wyglądało to jak najlepiej i pokazało jak najlepsze efekty airflow w obudowach. Zanim przejdziemy do podsumowania, to plusy i minusy, które zauważyłem podczas korzystania z tej obudowy. Podsumowując, obudowa prezentuje się całkiem nieźle, mamy spory wachlarz możliwości, pełno miejsca w środku, podświetlane i ciche wentylatory, wysoką jakość wykonania, jak i pełne ofiltrowanie. W testach wypada przyzwoicie, choć przydałoby się troszkę wyższa wydajność. Jeśli mogę Was prosić, napiszcie w komentarzu, jaką byście wybrali obudowę do czterystu złotych. Będę wdzięczny, jeśli zostawisz łapkę w górę, pomoże mi to dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, w niedalekiej przyszłości mogą pojawić się kolejne testy obudów.